Cześć! W dzisiejszym filmie opowiem Wam o bloczkach fundamentowych, ich cenach, wymiarach oraz procesie układania krok po kroku. Jeśli planujecie budowę lub remont, ten materiał z pewnością Wam się przyda. Przedstawię Wam wszystkie istotne informacje, które pomogą Wam w podjęciu decyzji oraz w prawidłowym wykonaniu fundamentów. Zaczynajmy! Budując dom, ale też każdy inny budynek, najważniejsze jest, aby dobrać odpowiednie, to znaczy jak najlepsze oraz najbardziej trwałe materiały budowlane. Szczególną uwagę poświęcić trzeba wyborowi materiałów pod dolne partie budynków. Dlaczego? Bo to właśnie fundamenty oraz ścianki fundamentowe S A zawsze najbardziej narażone na ściskanie, ale też na działanie zmiennych temperatur. Obecnie jednym z naprawdę godnych uwagi w budownictwie materiałów stały się bloczki fundamentowe. Warto się nimi zainteresować, poznając ich właściwości, parametry i sposób układania. Pozwoli to na świadomy wybór jak najlepszej opcji materiałów do budowy. Co to S A bloczki fundamentowe? Betonowe bloczki fundamentowe mają kształt prostopadłościanu, stąd ich nazwa, i charakteryzują się prostymi, równymi krawędziami. Produkcja używanego w bloczkach betonu obejmuje różne jego klasy, w zależności od wytrzymałościowych potrzeb produktu końcowego. Najczęściej używa się tutaj betonu B dwadzieścia, nieco rzadziej betonu B piętnaście i B dwadzieścia pięć. Warto wiedzieć, że według nowych norm te klasy to odpowiednio C szesnaście dwadzieścia, C dwanaście piętnaście i C dwadzieścia dwadzieścia pięć. Wymiary bloczków S A różne, o czym dokładniej później, jednak najczęściej spotyka się takie w rozmiarze trzydzieści osiem na dwadzieścia pięć na czternaście centymetrów, które waży mniej więcej do dwudziestu pięciu kilogramów. Tego rodzaju wykorzystywane w budownictwie prefabrykaty z betonu S A obecnie coraz powszechniej stosowane do budowy fundamentów. Jest tak, ponieważ powstający z nich mur można zbudować naprawdę szybko, a cały proces nie jest trudny. Istotne jest również to, że dzięki bloczkom fundamentowym można uniknąć pracochłonnego i nieco trudnego w wykonaniu deskowania, które wykonuje się podczas budowy fundamentów monolitycznych. Bloczków betonowych używa się do budowy fundamentów, ale też na przykład części ścian piwniczych czy też przyziemna część ścian nosnych. Dlatego tak ważne jest, by były to materiały budowlane mocne, bardzo trwałe i odporne na ściskanie. To właśnie na nich będzie bowiem spoczywał ciężar całego wybudowanego budynku. W związku z takimi wymaganiami, beton, z którego powstają tego rodzaju produkty, jest niezwykle wytrzymały, a także odporny, zarówno na różnorodne czynniki atmosferyczne, jak i na wpływ wody zalegającej w gruncie, która zima często zamarza i rozmarza. Najczęściej wykorzystywane w budownictwie bloczki betonowe S A, także niepalne. Jeśli zaś chodzi o to, jak powstają bloczki fundamentowe, to produkuje się je z wcześniej wymienionego betonu, który to składa się z cementu portlandzkiego, kruszywa oraz wody. Z tych składników wytwarza się jednolita masa betonowa, która następnie umieszcza się w formach i wibroprasuje. Taka metoda pozwala, by produkt był odpowiednio zagęszczony i miał jednorodną strukturę, która w każdym miejscu ma jednakowe parametry.
Dzięki temu każdy z wyprodukowanych w ten sposób bloczków jest wysokiej jakości, a wytrzymałość mechaniczna każdego egzemplarza wynosi nie mniej niż piętnaście M P A. Warto wiedzieć o tym, że w czasie przenoszenia bloczków betonowych należy je zawsze chwytać od dołu. Obecnie niektórzy producenci stworzyli pewne ułatwienie, to znaczy produkty z wyprofilowanymi po bokach zagłębieniami, które służą za wygodne uchwyty. Cena bloczków fundamentowych z betonu jest konkurencyjna w porównaniu z innymi materiałami, takimi jest cegły czy pustaki, a do tego ich ogromna zaleta jest wyraźnie skrócony czas i zwiększony komfort pracy. Muruje się je szybko, z wypełnieniem spoin poziomych i spoin pionowych. Na rynku spotkać można także elementy z gotowymi już wyprofilowaniami typu piórowpust, które służą do łaczenia bezpionowych spoin. Betonowe bloczki fundamentowe mają wiele korzystnych właściwości, między innymi dużą wytrzymałość na ściskanie, dlatego często stosuje się je do szybkiego wznoszenia ścian fundamentowych, ścian piwniczych, pomieszczeń podziemnych, garaży. Betonowy bloczek fundamentowy jest materiałem budowlanym, którego jak widać używa się głównie do wykonywania elementów konstrukcyjnych. Jednak z powodzeniem bloczek betonowy może być stosowany przy podmurówkach pod ogrodzenia. Jeśli chodzi o najpopularniejsze zastosowanie bloczków, czyli zagłębione w gruncie ściany fundamentowe, to bloczek betonowy sprawdzi się w niemal każdym domu jednorodzinnym. Takie rozwiązanie będzie niosło ze sobą wiele korzyści, ponieważ ściany wymurowane z pełnych bloczków betonowych będą charakteryzować się dużą wytrzymałością, mrozoodpornością oraz mała nasiakliwością. Do tego bloczek betonowy to materiał stosunkowo tani, a stworzenie samej ściany nie wymaga posiadania szczególnych kwalifikacji, zwłaszcza do budowy fundamentów. Ściany fundamentowe z bloczków można wykonywać zarówno w domach niepodpiwniczonych, jak i w domach z piwnicami. Zazwyczaj ściany fundamentowe wykonuje się do wysokości trzydziestu do pięćdziesięciu centymetrów nad poziom terenu. Murowane ściany fundamentowe z bloczków betonowych nie powinny być węższe niż dwadzieścia centymetrów. Same bloki można zaś układać na dowolnym boku, jednak zawsze z przesunięciem o jedna druga elementu w kolejnym rzędzie. Trzeba też wiedzieć, że spoiny pionowe powinny mieć grubość około dziesięć do dwudziestu milimetrów, a spoiny poziome mniej więcej dziesięć do piętnastu milimetrów. Czas pracy skrócony jest natomiast dzięki temu, że z bloczków fundamentowych można z powodzeniem wykonać mur jednowarstwowy. Co ciekawe, na rynku można spotkać wersje bloczków z wydrażonymi kanałami na instalacje elektryczne, co oszczędza czas, jaki przeznaczyłoby się na bruzdowanie. Ułatwieniem w korzystaniu z bloczków fundamentowych jest również to, że zakupić można betonowe bloczki częściowe lub połowkowe, których nie trzeba ciąć w momencie, kiedy chce się rozpocząć każdy poziom od przesunięcia względem poziomu niższego. Przyspiesza to pracę, a zarazem zmniejsza cenę robocizny. Korzystne jest również to, że bloczki betonowe są łatwe w obróbce. I tak na przykład te wyprodukowane z betonu komórkowego pozwalają na wiercenie ich zwykłym wiertłem i bez kłopotów utrzymują gwoździe. Bloczki fundamentowe rodzaje i wymiary.
Bloczki fundamentowe mają kształt prostopadłościanów o prostych krawędziach. Wytwarza się je w maszynach zwanych wibroprasami. Tego rodzaju bloczki fundamentowe waza od dwa tysiące siedemnastego do tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego, czasem do trzydziestu kilogramów. Niektóre bloczki fundamentowe mogą posiadać specjalne otwory, które ułatwiają przenoszenie tych materiałów budowlanych, a także wpusty fugowe będące dużym ułatwieniem przy układaniu bloczków obok siebie na styk. Obecnie na rynku znaleźć można również bloczki fundamentowe w wersji z wydrażeniami, które to umożliwiają zmniejszenie wagi produktu końcowego, a więc jednocześnie pozwalają na zmniejszenie zużycia ilości mieszanki betonowej do ich produkcji. Jednak nie wiąże się to z pogarszaniem parametrów użytkowych bloczków. Bloczki szczelinowe mają od dwóch do czterech wydrażeń, bloczki szczelinowe Eko mają te wydrażenia wykonane jedynie od spodu. W murze fundamentowym z wykonanym z takich właśnie materiałów powstają pustki powietrzne, które poprawiają jego parametry termoizolacyjne. Z klasycznych bloczków ściany fundamentowe buduje się na ławie fundamentowej, która wcześniej pokrywa się izolacja przeciwwilgociowa, T Z N. Papa. Do murowania używa się tutaj zaprawy cementowej nakładanej w dwóch rzędach na bloczku. Przy fugach pionowych zaprawa wypełnia się przestrzeń między bloczkami od góry. Drugim rodzajem bloczków będą duże bloki betonowe. Duże bloczki fundamentowe mogą mieć długość nawet jeden i osiem dziesiątych metra, szerokość sześć dziesiątych metra, a wysokość pięć dziesiątych metra. Takie bloczki mają od góry dwa rzędy wypustów, które pozwalają na układnie poszczególnych elementów jeden na drugim już bez użycia zaprawy. Stabilność konstrukcji jest zapewniona tutaj przez duże wymiary i wysoka masę betonowych bloków. Co ciekawe, stworzona z nich konstrukcję można zdemontować i bloczki fundamentowe w razie potrzeby ustawić gdzie indziej. Takie produkty nazywa się systemowymi i mogą one posłużyć do układania ścian składów, hal, a także ogrodzeń. Kolejnym rodzajem bloczków będą te wykonane z betonu komórkowego, to znaczy takiego, który w czasie produkcji tych materiałów wzbogaca się o pory z gazu. Powstałe komórki powietrza dodają bloczkom lekkości, a także pozwalają na zwiększenie izolacyjności termicznej. Mogą być również poddawane procesowi autoklawizacji. To podnosi ich wytrzymałość, ale też niestety nasiakliwość, nie można więc ich wtedy zastosować przy fundamentach. Bloczki z betonu komórkowego najczęściej wykorzystuje się do wznoszenia ścian jednowarstwowych, ale też dwuwarstwowych z dociepleniem oraz do tworzenia ścianek działowych. Jeszcze inna opcja S A bloczki fundamentowe silikatowe, które S A idealnym rozwiązaniem przy budowaniu ścian fundamentowych zagłębionych w gruncie. Silikatowe bloczki fundamentowe S A równe i mają bardzo dokładnie dopasowane wymiary.
Dzięki temu w czasie pracy nie występują problemy z ich wypoziomowaniem, co zdarza się niekiedy przy bloczkach betonowych. Bloczki fundamentowe są mrozoodporne, odporne na ściskanie, obojętne chemicznie i wyróżniają się bardzo dużą odpornością na pionowe i poziome obciążenia. Boczki silikatowe bardzo dobrze sprawdzają się w przypadku silnie napierających gruntów, gdzie dodatkowo stosuje się zbrojenie pionowe i poziome. Takie zbrojenia wykonuje się tak, że na ścianie nie występuje już konieczność wykonywania widocznych belek żelbetowych. Nieco innym rodzajem bloczków S A natomiast betonowe bloczki ogrodzeniowe. S A one puste w środku, a swoim wyglądem mają za zadanie imitować łupany piaskowiec. Bloczki ustawia się jeden na drugim bez zaprawy, tworząc murek oraz słupki. Jak więc widać, oprócz bloczków fundamentowych o wielkości tradycyjnego pustaka, obecnie produkuje się także bloczki większe, ale też cięższe i mniejsze. Dzięki temu ten materiał budowlany zyskuje różnorodne zastosowania budowlane. Parametry bloczków betonowych. Te popularne materiały budowlane, które wykorzystuje się do budowy fundamentów i ścian fundamentowych, produkuje się najczęściej z betonu klasy B dwadzieścia. Niekiedy S A one także wylewane z betonu klasy B piętnaście czy też B dwadzieścia pięć. Jakość mieszanki betonowej, z której wykonuje się bloczek betonowy, często dopasowuje się już do konkretnego przeznaczenia użytkowego ostatecznego produktu. Dostępne na rynku bloczki cementowe mogą posiadać różne wymiary, jednak z racji tego, że są one bardzo ciężkie, nie mogą być one zbyt duże. Pod ściany fundamentowe zazwyczaj stosuje się bloczki betonowe o wymiarach: bloczek betonowy trzydzieści osiem razy dwadzieścia pięć razy czternaście centymetrów, bloczek betonowy trzydzieści osiem razy dwadzieścia cztery razy dwanaście centymetrów. Nieco odmienna opcja S A zaś bloczki o wymiarach czterdzieści dziewięć razy dwadzieścia cztery razy dwanaście centymetrów. Długość trzydzieści osiem lub czterdzieści dziewięć centymetrów umożliwia stosunkowo szybkie budowanie przegród fundamentowych. Środkowy wymiar dotyczy szerokości powstających później ścian fundamentowych oraz nosnych. Natomiast dwanaście centymetrów lub czternaście centymetrów to wysokość bloczka. Na rynku spotkać można również bloczki nieco krótsze, o trochę innym kształcie, w wymiarach trzydzieści razy dziewiętnaście razy dziewiętnaście centymetrów albo trzydzieści razy dwadzieścia cztery razy dwanaście centymetrów. Waga wszystkich takich bloczków nie będzie przekraczać trzydziestu kilogramów, przeważnie waha się ona od dwa tysiące siedemnastego do tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego kilogramów, co znacznie usprawnia wszystkie prace budowlane. Wznoszenie muru z bloczków fundamentowych może odbywać się na różne sposoby, w zależności od tego, jak gruba ma być ostatecznie ściana fundamentowa. Bloczki można układać wiec dłuższym bokiem wzdłuż lub w poprzek muru. Wtedy powstający mur może mieć dwanaście centymetrów grubości, bloczki stawiane na sztorc, pod ścianę działowa lub osłonowa w ścianie trójwarstwowej. dwadzieścia cztery centymetry grubości, pod ścianę nosna w konstrukcji dwuwarstwowej, trzydzieści osiem centymetrów grubości, pod ścianę trójwarstwowa, czterdzieści dziewięć centymetrów grubości, pod ścianę jednowarstwowa. Pokazuje to wiec, że jeśli chodzi o wydajność bloczków na M dwa, to ich zużycie zależy od sposobu murowania.
Przykładowo może wyglądać to w następujący sposób. Mur o grubości dwunastu centymetrów, przy bloczkach trzydzieści razy dwadzieścia cztery razy dwanaście centymetrów około piętnaście sztuk, trzydzieści osiem razy dwadzieścia cztery razy dwanaście centymetrów około jedenaście sztuk, czterdzieści dziewięć razy dwadzieścia cztery razy dwanaście centymetrów około osiem sztuk, mur o grubości dwudziestu czterech centymetrów, przy bloczkach trzydzieści razy dwadzieścia cztery razy dwanaście centymetrów około dwadzieścia pięć sztuk. trzydzieści osiem razy dwadzieścia cztery razy dwanaście centymetrów około dwadzieścia dwie sztuki, czterdzieści dziewięć razy dwadzieścia cztery razy dwanaście centymetrów około szesnaście sztuk, mur o grubości trzydziestu centymetrów, przy bloczkach o wymiarach trzydzieści razy dwadzieścia cztery razy dwanaście centymetrów około trzydzieści pięć sztuk, mur o grubości trzydziestu ośmiu centymetrów, przy bloczkach trzydzieści osiem razy dwadzieścia cztery razy dwanaście centymetrów około trzydzieści pięć sztuk, mur o grubości czterdziestu dziewięciu centymetrów, przy bloczkach czterdzieści dziewięć razy dwadzieścia cztery razy dwanaście centymetrów około trzydzieści pięć sztuk. Bloczki betonowe o takich właśnie rozmiarach S A wygodne w czasie pracy i przyspieszają stawianie dolnych kondygnacji budynków, a do tego posiadają bardzo dobre właściwości. Te od najlepszych producentów S A bowiem odporne na ściskanie i na niszczące działanie wilgoci, dzięki czemu zapewniają fundamentom odpowiednia żywotność. Sprawdzają się także do budowy ścian piwniczych i garaży. Bardziej nietypowe, duże systemowe bloki betonowe S A znacznie większe i cięższe, a ich wymiary sięgać mogą pierwszego sierpnia x sześć dziesiątych m x zero, pięć, f zero kropka sześć metrów. Układa się je jedne na drugich bez używania zaprawy, tworząc przegrody hal i składów. Bloczki fundamentowe cena. Produkty można kupić w małych, miejscowych składach i oczywiście w wielkich marketach budowlanych. W wielu miastach znaleźć można też sprzedające je betoniarnie, które obsługują place budowy w zasięgu kilkudziesięciu kilometrów. Produkcja coraz popularniejszych bloczków betonowych zajmują się też mali producenci, tak więc wybór jest naprawdę duży. W związku z tym warto przejrzeć różne dostępne oferty, by wybrać materiały o dobrej jakości, występujące w korzystnej cenie. Istotne może być też samo miejsce zakupu, ponieważ bloczki fundamentowe to materiał zajmujący kilka, a częściej kilkanaście palet. Ich transport wymaga więc dostępu do samochodu ciężarowego z H D S, czyli niedużym dźwigiem. Kiedy bloczki fundamentowe zamówi się w składzie budowlanym niedalekiej od miejsca do budowy, sam transport nie będzie wtedy zbyt kosztowny, często wliczany jest wtedy od razu w cenę materiałów. Ceny bloczków fundamentowych na terenie Polski mogą się nieznacznie od siebie różnić, N P. W zależności od ich producenta. Inne będą te ceny bloczków fundamentowych u lokalnych wytwórców, a inne w wielkich marketach budowlanych, droższe w tym drugim przypadku. Jeśli zaś chodzi o dokładne ceny, to za bloczek betonowy o najpopularniejszym wymiarze trzydziestu ośmiu centymetrów × dwudziestu czterech centymetrów × dwanaście centymetrów zapłacić można od dwóch i siedemdziesięciu setnych Z E U przez trzy i piętnaście setnych złotego A Z do czterech złotych za sztukę. Mniejszy bloczek betonowy będzie kosztować około jednego i osiemdziesięciu setnych złotego za sztukę, natomiast za bloczek betonowy z mocniejszego betonu, klasy C dwadzieścia dwadzieścia pięć, trzeba zapłacić nieco więcej niż cztery złote. Robiąc zakupy zawsze należy sprawdzić, czy ich cena dotyczy samego materiału, czy też obejmuje od razu transport. W zależności od stawianego muru, sposobu układania bloczków, za materiały na M dwa zapłaci się średnio od czterdziestu do sześćdziesięciu złotych. Dobrze też w kosztach całkowitych prac uwzględnić od razu cenę robocizny. Z racji tego, że budowlę z tych produktów wznosi się szybko i względnie łatwo, to koszt robocizny nie jest wygórowany i wynosi dwadzieścia złotych do trzydziestu złotych za M dwa. Wyższa cena będą natomiast odznaczać się bloczki silikatowe. W przeliczeniu na M dwa zapłaci się za nie od pięćdziesięciu do nawet stu złotych. Nadal będą jednak obowiązywać tu atrakcyjne koszty robocizny od tysiąc dziewięćset dwudziestego do tysiąc dziewięćset trzydziestego Z E U M dwa, ponieważ wykorzystanie silikatów znacznie ułatwia pracę. W dalszej części artykułu wyjaśniamy, jak układać bloczki betonowe i jak uniknąć najczęstszych błędów przy ich murowaniu. Bloczki fundamentowe układanie krok po kroku. Ściany fundamentowe z bloczków betonowych można stosować bez problemu w budynkach podpiwniczonych, posadowionych w gruntach spoistych albo na piaskach i żwirach. Wszystko zależne jest od panujących na działce warunków gruntowych i projektu budowlanego budynku. Najczęstszym sposobem wykonywania ścian fundamentowych jest właśnie murowanie ich z bloczków. Ze względu na różne wymiary tych materiałów, możliwe jest stawianie ścian fundamentowych o różnej grubości, zarówno jednorodnych, jak i takich z ociepleniem. Betonowe bloczki fundamentowe występują też na rynku w różnych klasach wytrzymałości. Najczęściej używa się produktów betonowych o klasach M piętnaście i M dwadzieścia, w których daną liczba oznacza wytrzymałość na ściskanie betonu użytego do produkcji danego elementu. Z takich bloczków w budynkach niepodpiwniczonych ściany fundamentowe wykonuje się najczęściej na wysokości od trzydziestu do pięćdziesięciu centymetrów nad poziomem terenu, jednak mogą być to także inne wartości. Ważne są tutaj bowiem ustalone strefy przemarzania gruntu, których w Polsce jest A Z cztery. W związku z tym, w różnych częściach kraju budynki posadawia się na różnej głębokości. Na przykład w okolicach Zielonej Góry strefa przemarzania wynosi A Z osiemdziesiąt centymetrów i ściany mają tam wysokość około sto dziesięć centymetrów od poziomu fundamentu. Fundamentowe bloczki betonowe trzeba murować na tradycyjnej zaprawie cementowej. Najlepiej kiedy ścianki piwniczne albo fundamentowe będą murowane na zaprawie cementowej M trzy, M pięć lub M osiem. W tym przypadku lepiej unikać zaś zapraw cementowo-wapiennych klasy M trzy i M pięć. Nie są one bowiem ani wystarczająco wytrzymałe, ani odporne na zawilgocenie w porównaniu do zapraw cementowych. Przy murowaniu ścian fundamentowych z bloczków betonowych stosować trzeba wiązanie pospolite. Wybrana zaprawa cementowa zawsze należy bardzo precyzyjnie wypełniać wszystkie spoiny poziome i pionowe o grubości jeden myślnik jeden pięć centymetrów.
Te mury, które będą szersze niż trzydzieści osiem centymetrów, należy zaś stawiać z przewiązaniem poprzecznym. Bloczki betonowe to materiały budowlane, które można murować układając dłuższym bokiem wzdłuż albo w poprzek muru. Wszystko zależy od tego, jak gruba ma być ściana fundamentowa. Zdarza się także, że bloczki betonowe ustawia się na najkrótszym boku, to znaczy w sztorc. Ściany fundamentowe, to znaczy przyziemie, wykonuje się na fundamencie, zawsze na wcześniej przygotowanej warstwie izolacji poziomej. Taka izolacja to zazwyczaj pasy z papy termozgrzewalnej, która zgrzewa się do fundamentu, a następnie gruntuje środkiem przeciwwilgociowym. Taki środek jest wykonany albo na bazie wody, albo na bazie rozcieńczalników organicznych. Po wykonaniu izolacji, kolejnym krokiem jest nałożenie na pejp odpowiedniej ilości zaprawy cementowej. Na niej ustawia się bloczki betonowe. W taki właśnie sposób wykonuje się warstwę po warstwie. Bardzo ważne jest tutaj pilnowanie przesunięcia elementów między warstwami o co najmniej jedna czwarta, a najlepiej o połowę długości jednego bloczka fundamentowego. Pozwala to bowiem efektywnie rozłożyć obciążenia pionowe działające na mur w czasie eksploatacji budynku. Występujące między bloczkami spoiny poziome i pionowe nie powinny być większe niż dwadzieścia dwa milimetry, jest to wartość maksymalna. Najlepiej będzie zaś, kiedy średnia grubość spoin poziomych wyniesie od dziesięciu do piętnastu milimetrów, a spoin pionowych od dziesięciu do dwudziestu milimetrów. Z reguły bloczki betonowe powinny być murowane na pełne spoiny, ale przy planowanym tynkowaniu ścian spoiny można pozostawić częściowo niewypełnione na głębokość około jeden centymetr. Układane w poziomie warstwy bloczków dobrze jest dobijać gumowym młotkiem. Wysokość każdej z warstw reguluje się ilością zaprawy cementowej. Przy każdej z warstw ważne jest także sprawdzanie poziomu, co robi się przy użyciu poziomicy. Tak zwane odchyłki nie powinny być większe niż jeden do dwóch milimetrów na jeden metr bieżący. Natomiast według warunków technicznych wykonania i odbioru robot, wydanych przez Instytut Techniki Budowlanej, pionowa odchyłka ściany fundamentowej nie może wynosić więcej niż sześć milimetrów na łacie o długości dwóch metrów. Zawsze trzeba też pamiętać o tym, że w budowlach podpiwniczonych bardzo istotne staje się usztywnienie ścian fundamentowych, po to, by mogły one bez problemu przenieść nejpę gruntu. Aby tak właśnie było, w około jednym i pięciu dziesiątych odstępach należy w nich wykonać żelbetowe słupy. Inna opcja jest zaś to, by podczas murowania układać w spoinach prefabrykowane zbrojenie. Ściany z pełnych bloków betonowych niemal całkowicie wyparły obecnie te ceglane. Wszystko dlatego, że muruje się z nich równie efektywnie, a znacznie łatwiej i szybciej. Głównie dlatego, że bloczki betonowe S A wyraźnie większe od cegieł. Na uwadze trzeba mieć jednak to, że dość duży ciężar, około trzydzieści kilogramów, wymaga w ich precyzyjnym układaniu pewnej wprawy. Kłopotliwe jednak nie jest ułożenie ścian fundamentowych o układzie prostym.
Większego doświadczenia potrzeba jedynie przy murowaniu grubszych ścian fundamentowych albo przy wzmacnianiu cienkich ścian piwniczych słupami. Czego unikać przy układaniu bloczków fundamentowych? Bloczki z betonu, szczególnie tego komórkowego, są łatwe w obróbce i przyjazne w murowaniu. Jednak czasami w pracach nad nimi pojawić się mogą podstawowe błędy murarskie, które po jakimś czasie skutkują pojawieniem się dużych mostków termicznych czy nawet zawilguceniem ścian fundamentowych. Aby tego uniknąć, należy pamiętać o kilku istotnych kwestiach. S A produkowane S A z dość dużą dokładnością wymiarowa, dlatego można je murować z cienkim wypełnieniem poziomych i pionowych spoin. Pozwala to wtedy na otrzymanie dobrych parametrów izolacyjnych. Do prac zawsze należy dobrać odpowiednia zaprawę. Do większości typów tych materiałów zaleca się używanie warstwy cementowej. Natomiast przy bloczkach z betonu komórkowego pierwsza warstwę najlepiej ułożyć na zaprawie cementowo-wapiennej. Podczas murowania należy jak najlepiej spoziomować pierwsza warstwę, która często układa się na nierównym podłożu fundamentowym. Brak precyzyjnego spoziomowania początkowej warstwy będzie przenosić się jako błat na wyższe warstwy, z czasem znacznie powiększając niechciane odchylenie. Do tego przy nierówno wykonanej ścianie później problemem stać się może tynkowanie. Dlatego warto pilnować poziomu. Dobrym pomysłem jest także wykonywanie szlifowania na każdej z warstw. W tym celu można się posłużyć strugiem. Zawsze pamiętać trzeba o konieczności poziomowania także na każdej z wyższych warstw bloczków. Najlepiej robić to nie poziomica tradycyjna, która może być niedokładna, ale niwelatorem, poziomica laserowa lub poziomica wezowa. Poziomowanie jest szczególnie ważne przy ścianach jednowarstwowych, gdzie istotna jest na przykład jak najlepsza izolacja całej powierzchni. Do tego wszelkie wgłębienia czy wybrzuszenia mogą w nich być wyraźnie widoczne po otynkowaniu elewacji. Natomiast w konstrukcji dwuwarstwowej część delikatnych murarskich błędów da się zniwelować na późniejszym etapie montażu ocieplenia z wełny albo styropianu. W czasie murowania należy wystrzegać się tworzenia nierównych spoin, a więc niedokładnego ustawiania bloczków. Na całej powierzchni muru powinny pojawić się spoiny cienkowarstwowe o jednakowej grubości, które są ważne ze względu na właściwa izolacyjność cieplna ścian. Tworzenie w jednej ścianie różnych grubości spoin, szczególnie pomiędzy sąsiednimi bloczkami, może stać się bardzo problematyczne. Biorąc pod uwagę izolację cieplna, błędem jest także pozostawienie spoin niewypełnionych szczelnie zaprawa klejowa. Takie miejsca, szczególnie w ścianach jednowarstwowych, powodować będą znaczne wychładzanie się pomieszczeń w czasie zimnych miesięcy. Co więcej, niedokładne wypełnienie spoin zaprawa może też przyczynić się do obniżenia wytrzymałości ścian fundamentowych. Po jakimś czasie niedokładnie wykonana konstrukcja może więc pękać pod wpływem dużych obciążeń użytkowych. Trzeba też pamiętać, że spoiny poziome należy wypełniać zaprawa na całej ich powierzchni, a nie metoda T Z W.
Placków. W czasie murowania każdej kolejnej warstwy dolne bloczki betonowe trzeba oczyszczać z pyłu powstającego przy ewentualnym szlifowaniu. Wysoki poziom zapylenia mógłby bowiem nie pozwolić na właściwe związanie zaprawy klejowej z kolejnymi warstwami ścian fundamentowych. W najgorszym wypadku doprowadziłoby to do całkowitego rozłaczenia się ułożonych na sobie warstw bloczków fundamentowych. Kiedy z bloczków wykonuje się ściany zewnętrzne, to bardzo ważne jest właściwe wykonanie nadprozy, przez które przenoszone są obciążenia. Od całej konstrukcji nad drzwiami i oknami. Najlepsza opcja jest więc tutaj zakup prefabrykowanych nadprozy, dedykowanych do produktów z betonu komórkowego, które będą jednolite na całej szerokości otworu. Nadprozy nie należy zaś wykonywać z samych bloczków betonowych połaczonych zaprawa. Na skutek działania dużych sił obciążających szybko mogłoby dojść bowiem do ich uszkodzenia, co w efekcie mogłoby doprowadzić do nadmiernego odkształcenia ram okiennych czy ościeżnic drzwi. Zalety bloczków fundamentowych. Tego rodzaju bloczki betonowe stały się realna alternatywa dla cegieł czy też pustaków. Produkuje się je z różnych klas betonu na kształt prostopadłościanu za pomocą nowoczesnego urządzenia wibroprasy. Wymiary bloczków betonowych są różne, w zależności od potrzeb i wymagań inwestorów. Najczęściej spotkać można jednak te o wymiarach trzydzieści osiem razy dwadzieścia pięć razy dwanaście lub czternaście centymetrów, ważących około dwadzieścia pięć kilogramów. Betonowe bloczki fundamentowe S A obecnie jednym z najpowszechniej wykorzystywanych materiałów do stawiania ścian. Wynika to z ich licznych zalet. Wyróżniają się one naprawdę korzystnymi cenami i dużą dostępnością, nie płaci się więc wiele także za ich transport. Niekiedy bloczek betonowy może być o połowę tańszy niż cegła czy pustaki. Bloczek betonowy cechuje łatwość w obróbce, a wygodę działań zwiększa dostęp do bloczków fundamentowych częściowych i połowkowych, które można dopasować do potrzeb konkretnej ściany. Wtedy nie występują problemy z docinaniem poszczególnych elementów, a tym samym obniżają się koszty robocizny. Najwygodniejsze w obróbce S A bloczki z betonu komórkowego, wzbogacone o pory z gazu, można je wiercić, czasem nawet piłować. Bloczek betonowy to materiał budowlany, który pozwala wykonać jednowarstwowa ścianę nosna, a więc o niewielkiej grubości. Ułatwia to pracę i sprawia zarazem, że w wymurowanych wnętrzach tworzy się większa przestrzeń użytkową. Muru wykonanego z bloczku nie trzeba koniecznie deskować, jak i przy ścianach monolitycznych, ani tynkować, jak w przypadku kamieni. Betonowe bloczki fundamentowe można zastosować do naprawdę różnych prac budowlanych. Oczywiście bloczek betonowy świetnie nadaje się do budowy fundamentów, jednak posłużyć może także do murowania zewnętrznych albo wewnętrznych ścian konstrukcyjnych i ścian działowych. Z racji tego, że jednak najbardziej popularna opcja jest stawianie z nich fundamentów, bloczki betonowe nazywa się często zamiennie bloczkami fundamentowymi. Materiały te mogą posłużyć również do budowy podmurowek czy podpiwniczeń budynków, czyli elementów kojarzonych wcześniej wyłącznie z cegłami.
Decydując się na bloczek betonowy fundamentowy, nie trzeba czekać na wyschnięcie fundamentów wylewanych. Stawiając dom albo budynek użyteczności publicznej, zawsze należy pamiętać o tym, że dobór właściwych materiałów, które będą tworzyć jego podstawę, jest sprawa najważniejsza. To właśnie niepalne i wytrzymałe pustaki z betonu będą bowiem odpowiadać za trwałość całej konstrukcji ścian fundamentowych. Decyzja o wyborze bloczków fundamentowych będzie zaś wiązać się z wyborem materiału wytrzymałego, ułatwiającego pracę oraz pozwalającego na zaoszczędzenie czasu oraz pieniędzy. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu na temat bloczków fundamentowych. Mamy nadzieję, że informacje o cenach, wymiarach oraz krokach układania były dla Was pomocne. Pamiętajcie, że odpowiednie przygotowanie i staranność w pracy to klucz do solidnych fundamentów. Jeśli macie pytania lub chcielibyście podzielić się swoimi doświadczeniami, zachęcamy do zostawienia komentarza. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.